Partnerem odcinka jest aplikacja do zwiedzania i gra planszowa Master of City London. Grę możesz zgarnąć za darmo. Szczegóły w komentarzu. Cześć! Postaramy się dzisiaj odpowiedzieć na dwanaście najczęściej zadawanych pytań dotyczących metra i transportu w Londynie. Zaczynamy. Pytanie numer jeden. Ile wynosi cena pojedynczego przejazdu za autobus i metro w Londynie? Przejazd autobusem kosztuje jednego funta i siedemdziesiąt pięć pensów. Za tę cenę możemy zrobić dowolną liczbę przesiadek w autobusach i jeździć przez jedną godzinę. Przejazd metrem kosztuje dwa funty i osiemdziesiąt pensów. Za tę cenę możemy zrobić dowolną liczbę przesiadek w metrze i jeździć przez dwie godziny. Pytanie drugie. Ile kosztuje bilet dwudziestoczterogodzinny na transport w Londynie? Bilet ten kosztuje w zależności od stref, na przykład osiem funtów i dziewięćdziesiąt pensów w pierwszej i drugiej strefie. Przyjrzyjmy się tabeli opłat w zależności od stref. osiemdziesiąt procent zabytków w Londynie znajduje się w pierwszej i drugiej strefie. Uwaga! Nie kupujemy osobnego biletu dobowego. Jak go kupić tanio? Oglądaj w dalszej części filmu. Trzecie pytanie to, jak wygląda mapa stref w Londynie? Metro londyńskie podzielone jest na sześć stref. Link do mapy stref w londyńskim metrze znajduje się w opisie. Pytanie numer cztery. Jak kupić bilet na metro i na autobus w Londynie? Za metro w Londynie można płacić na cztery sposoby. Pierwsza metoda to płatność kartą debetową lub kredytową, czyli metodą contactless. Pozostałych trzech metod nie będziemy omawiać, bo są one droższe i były popularne, zanim została wprowadzona metoda contactless. Jak dokonujemy płatności metodą contactless? Przykładacie swoją kartę debetową lub kredytową do żółtego czytnika i bramka się otwiera. Następnie przechodzicie. Ale nie na każdej stacji są bramki. W Londynie są też stacje, na których nie ma bramek. Nie wsiadajcie wówczas do metra, licząc, że dokonacie tap-in w środku pociągu, bo w pociągach nie ma takich czytników. Trzeba poszukać wolno stojącego słupka, w którym dokonacie tap-in. Mi zdarzyło się kiedyś popełnić ten błąd. Wsiadłem do pociągu, nie dokonując tap-in, ponieważ nie było bramek i później nie mogłem opuścić metra, dlatego że nie działała funkcja tap-out. Co zrobiłem? Zawróciłem jedną stację i poszukałem takiego wolno stojącego słupka. O, zobaczcie, tak wygląda ten słupek. Wychodząc z metra, zawsze robimy tap-out, czyli przykładamy kartę do czytnika i bramki się otwierają. Jeśli nie ma bramek, to szukamy wolno stojącego słupka i dokonujemy tap-out. Pytanie piąte. Jak kupić bilet dwudziestoczterogodzinny w Londynie? Bilet ten nabywamy automatycznie w wyniku pojedynczych transakcji, czyli kupujemy bilet za pomocą systemu contactless na jeden przejazd. Następnie pojedyncze opłaty sumują się. Przykładowo za cztery przejazdy w pierwszej i drugiej strefie powinniśmy zapłacić jedenaście funtów i dwadzieścia pensów, a system pobierze nam opłatę do maksymalnej wysokości ośmiu funtów i dziewięćdziesięciu pensów w tej strefie.
Za kolejne przejazdy opłata już nie jest naliczana. Teraz bardzo ważna uwaga. Jeżeli chcemy, aby pojedyncze przejazdy zliczały się do biletu dwudziestoczterogodzinnemu, to musimy używać tej samej karty. Szóste pytanie brzmi: kiedy zaczyna się, a kiedy kończy bilet dwudziestoczterogodzinny w Londynie? Bilet dwudziestoczterogodzinny zaczyna się w momencie dokonania pierwszego tap-in. Kończy się natomiast wraz z zakończeniem doby w londyńskim metrze. Od poniedziałku do czwartku do trzydziestu minut po północy, w piątek i sobotę do czwartej dwadzieścia dziewięć. Od czwartej trzydzieści zaczyna się nowa doba. W autobusach doba kończy się codziennie o czwartej dwadzieścia dziewięć rano. Pytanie numer siedem. Gdzie jest mój bilet w przypadku kontroli, jeśli używam metody contactless? Bilet jest elektroniczny i znajduje się w systemie. W momencie kontroli przykładamy naszą kartę, którą dokonaliśmy tap-in, do czytnika kontrolera. Kontroler wówczas ma możliwość sprawdzić, czy faktycznie dokonaliśmy tap-in. Ósme pytanie. Czy cena przejazdu w godzinach szczytu jest wyższa? Tak. Godziny szczytu, czyli peak, są pomiędzy siódmą rano do dziewiątej trzydzieści i od szesnastej do dziewiętnastej. W tym czasie bilety mogą być kilkanaście procent droższe, ale nie ma to wpływu na koszt biletu dwudziestoczterogodzinnego. W związku z tym dla wielu turystów tak naprawdę nie będzie to miało znaczenia z punktu widzenia ceny. Ważne jest to, że w tym czasie jest tłok i turyści będą bardziej narażeni na kradzieże kieszonkowe. A także w godzinach szczytu może być niższy komfort podróży, zwłaszcza że klimatyzacja w niektórych wagonach działa słabo. Jeśli to możliwe, najlepiej jest korzystać z komunikacji w okresie poza szczytem, czyli peak off. Dziewiąte pytanie. Czy dopłacam za przejazd z bagażem? Nie, w Londynie nie dopłacasz za przewóz bagażu w metrze ani w autobusie, z pewnymi rozsądnymi ograniczeniami. Co wolno przewozić za darmo? Walizki, plecaki, torby podróżne, bez dopłat, o ile możesz je samodzielnie unieść i nie blokują przejść. Pytanie numer dziesięć. Czy w ramach biletu dobowego mogę korzystać z systemu Overground i D L R? Tak. W ramach biletu dwudziestoczterogodzinnego możesz korzystać również z London Overground i D L R, Docklands Light Railway, bez żadnych dodatkowych opłat, pod warunkiem, że nie zmieniasz strefy. Jeśli zmieniasz strefę na przykład z trzeciej na czwartą, to musisz dopłacić do biletu dwudziestoczterogodzinnego, ale to niezależnie, czy korzystasz z metra, London Overground i D L R. Także te trzy linie tworzą jeden wspólny system, z którego korzystasz na zasadach contactless, dokonując wszędzie tap in i tap out.
Jedenaste pytanie brzmi, jakie są zniżki dla dzieci? Zacznijmy od dobrej informacji. Dzieci do jedenastego roku życia jeżdżą za darmo. Dziecko powinno przejść przez bramkę razem z osobą dorosłą w tym samym czasie. Używają jednej karty. Do tego służy bramka z szerokim wejściem, tak zwana wide gate, która jest zazwyczaj przeznaczona dla osób z bagażem lub wózkami. Są również przewidziane zniżki dla dzieci i młodzieży do osiemnastego roku życia. W tym celu należy wyrobić sobie kartę Oyster Photocard, czyli imienną kartę ze zdjęciem. Będzie ona kosztowała kilkanaście funtów i ponieważ jest ze zdjęciem, to jest bezzwrotna. Na kilkudniowe pobyty nie będzie się jej jednak opłacało wyrabiać. Czyli z dziećmi powyżej jedenastu lat najlepiej jest płacić w ten sam sposób, jak płacą dorośli, czyli metodą contactless, płacąc niestety standardową cenę. Jak to ogarnąć? Nie możemy płacić jedną kartą za dwie osoby. Na każdą osobę musi być odrębne źródło płatności, czyli możemy płacić za jedną osobę telefonem, a za drugą kartą. Ewentualnie możemy używać dwóch, trzech czy czterech różnych kart, w zależności od potrzeb. Zasada jest prosta, jedna karta na jedną osobę. Następny temat to zniżki dla studentów. Zniżki dla studentów przewidziane są w przypadku, gdy studiujemy w Londynie dłużej niż czternaście tygodni. Pytanie dwunaste. Czy coś jeszcze powinienem wiedzieć, korzystając z transportu w Londynie? Do autobusu wsiadamy tylko przednimi drzwiami, płacąc contactless, poprzez dokonanie tap-in takim żółtym czytnikiem przy kierowcy. W autobusach nie dokonujemy tap-out. Jeśli w autobusie jest tłok, nie można wsiąść przednimi drzwiami. To znaczy, że nie wsiadamy również drzwiami środkowymi ani drzwiami tylnymi, bo kierowca, widząc to, nie pojedzie dalej. W autobusach w strefie dla osób niepełnosprawnych jest taki guzik, który można przypadkowo nacisnąć, opierając się o niego. Jest on trochę niefortunnie zainstalowany. Sam się kiedyś o niego oparłem udem i autobus zaczął dzwonić. Nawet nie czułem, że się o niego opieram. Kierowca wysiadł z szoferki i zaczął krzyczeć. Nie za bardzo pomogło słowo sorry. Mamy dla was jeszcze jedną ważną wskazówkę o metrze w Londynie. Uważaj na kradzieże kieszonkowe w metrze, szczególnie w godzinach szczytu. W londyńskim metrze dokonywanych jest prawie dziesięć tysięcy kradzieży kieszonkowych rocznie. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak zwiększyć bezpieczeństwo w podróży po Londynie, obejrzyj koniecznie nasz film pod tytułem Czy Londyn jest bezpieczny? Top dwanaście wskazówek. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, daj nam suba i łapkę w górę. To dla nas ogromna motywacja. Życzymy przyjemnej i bezpiecznej wyprawy do Londynu.